Gość poranka.
Nie tylko był człowiekiem nadziei i całkowitego zaufania do Boga, ale swoimi słowami i przykładem te cnoty wlewał do dusz. Tak czytamy w dekrecie o heroiczności cnót Ojca Pio z roku 1997. I dzisiaj o świętym Ojcu Pio będziemy rozmawiać jako o człowieku nadziei, dlatego że przeżywamy w Kościele rok jubileuszowy, o którym staramy się Państwu jak najczęściej przypominać, żeby korzystać z łask, które się wylewają na nas. No i za tydzień, 23 września, będziemy wspominać świętego Ojca Pio. Warto do tych uroczystości się przygotować. O tych przygotowaniach będzie opowiadał brat Piotr Stasiński, kapucyn, opiekun i asystent Grupy Modlitwy Ojca Pio. Szczęść Boże, witam serdecznie.
Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Święty Ojciec Pio i nadzieja. Jaką nadzieję dawał penitentom może najpierw przy kratkach konfesjonału, bo z tego bardzo mocno kojarzymy świętego Ojca Pio. Jaką nadzieję on dawał? Czy ta nadzieja chrześcijańska to jest taka bardzo uśmiechnięta, ale w negatywnym sensie teraz mówię, taka sztucznie uśmiechnięta nadzieja?
Znaczy, nadzieja po ludzku rozumiana to może być widziana jako naiwność. Natomiast nadzieja chrześcijańska zawieść nie może. To nie jest naiwność, dlatego że ta nadzieja już jest zrealizowana w Jezusie Chrystusie. Święty Paweł pisze do Filipian tak: zostałem pochwycony przez Chrystusa, czyli ta nadzieja się w nim spełni, ale jeszcze ja nie pochwyciłem Chrystusa. I nasze życie jest po to, żeby tę nadzieję zrealizować w naszym osobistym życiu. Ojciec Pio oczywiście był apostołem nadziei, ale nie tylko z jakichś racji takich jego ludzkich, tylko miał łaskę Pana Boga, że można powiedzieć, jakoś spotkał się z Bogiem bezpośrednio jakby, przez wiarę oczywiście. Tak mówią, że oglądał oblicze Boże i on patrzył na świat z tamtej perspektywy, czyli perspektywy, która się zrealizowała w zbawieniu, w odkupieniu, w życiu wiecznym.
Mhm.
I dlatego on był taki rozdarty, bo z jednej strony chciał jak najszybciej umrzeć, bo już chciał tam być, a z drugiej strony wiedział, że musi tu zostać, żeby ludziom tę nadzieję dać, żeby tchnąć w nich tę nadzieję. Oczywiście w konfesjonale to godzinami to codziennie mógł realizować, bo dzisiaj ludzie mówią, że nie ma cudów, że Tak jak Pan Jezus uzdrawiał, tam wskrzeszał, prawda? No dzisiaj już nie słyszymy tak powszechnie, jak to wtedy się roznosiła pogłoska ta historia o działaniu Pana Jezusa, ale właśnie w konfesjonale się dzieją te rzeczy. Bo w konfesjonale ludzie się rodzą do nowego życia, z grzechów ciężkich, po utracie łaski uświęcającej. Rodzą się do zdrowego życia przez leczenie z tych ran grzechowych i tak dalej. I ojciec Pio no, był pośrednikiem między człowiekiem a Bogiem. Mogę powiedzieć taki przykład, który wyczytałem gdzieś. Przyjechał do ojca Pio taki stary Włoch z Sycylii, który całe swoje życie spędził w Ameryce. Tam pojechał za chlebem. Wrócił, jakieś pieniądze miał, więc tam się urządził i no, czekał na koniec życia. Ale kiedy się dowiedział ojcu Pio, no, był zainteresowany, kto to jest, słyszał o nim niesamowite rzeczy, więc pojechał do San Giovanni Rotondo, ale kiedy stał w kolejce do konfesjonału, żeby zobaczyć ojca Pio, mówi: ja się nie będę spowiadał, bo ja mam grzechy przeciwko wszystkim przykazaniom. I ja nie wierzę, że ten ojczulek może mnie rozgrzeszyć z tego. Ale idę, bo inaczej go nie spotkam, tylko mogę bezpośrednio w konfesjonale go jakoś widzieć. No i tak mu powtarzał tym panom, którzy stali z nim przy konfesjonale w kolejce. Ale jak odchodził, to podskakiwał z radości. I krzyczał tak po włosku, jak to oni robią. Wyspowiadałem się, on mi rozgrzeszył. No i ludzie mówią, no jak, przecież miałeś się nie spowiadać. Tak, mówi, powiedziałem ojcu Pio. Mam grzechy przeciwko wszystkim przykazaniom i nie mogę uwierzyć, że ty mnie rozgrzeszysz. A ojciec Pio powiedział tak, ponieważ on czytał w sumieniach ludzi. Miał taki dar, że też umiał, mógł czytać, wiedział, co w człowieku siedzi. Może nie w każdym, ale mówi tak, twoje grzechy to jest ogromna góra, zła, ale ta góra ma swój koniec, ma szczyt i więcej nie ma. Natomiast Boże miłosierdzie jest bez końca. I czy to rozumiesz, że to, co jest skończone, jest mniejsze od tego, co jest nieskończone? Jak przyjmiesz Boże miłosierdzie, to ta twoja góra grzechu się utopi w tym nieskończonym miłosierdziu Bożym. I ten człowiek mówi, ja w to uwierzyłem i się wyspowiadałem. No. Odzyskał nadzieję w spotkaniu z ojcem Pio. Natomiast no, ktoś może powiedzieć, to można grzeszyć ile się chce i wtedy tylko do spowiedzi pójdę. Nie, to tak to nie jest, bo kto nagrzeszy, to potem może nie być usposobiony do tego żalu za grzechy, prawda? To musi być jakiś proces w nim wewnętrzny. Ten człowiek przez ciekawość Ojca Pio przeszedł ten proces taki nawrócenia. Żeby też nie myśleć, że mogę grzeszyć ile chcę, a potem i tak się wyspowiadam, bo to tak słyszałem, jeden ze znanych ludzi mówił, no nie wiadomo, czy będzie czas na to, żeby się wyspowiadać.
Czasami jest tak, że Ojcem Pio zachwycamy się, bo był ten bardzo silny, widzialny znak stygmatów. Niektórzy zachwycają się nim także ze względu na to, że walczył z demonem. Ja zresztą pamiętam jeszcze z dzieciństwa, jak rodzice o nim opowiadali, to było coś, co najmocniej zapamiętałam, ale niestety w takim negatywnym aspekcie potem bałam się Ojca Pio, bo myślałam sobie, nie, to już za dużo, ja tak blisko nie chcę. A potem odkryłam jego ogromną czułość, ale mówię o tym dlatego, o tych niezwykłościach, bo my lubimy dzisiaj w świecie szukać czegoś, co jest nadzwyczajne, jakieś takie wyjątkowe, a Ojciec Pio chyba najmocniej wskazuje na ten dar sakramentów, czyli z jednej strony sakrament pokuty i pojednania, ale z drugiej strony Eucharystia. Wielki dar, który mamy na co dzień dostępny w naszych kościołach, a jest zwykły, szary.
Tak jest. Tak jest. Natomiast to, co jest jeszcze istotne w tym świadectwie Ojca Pio, to jest jego umiłowanie modlitwy. To jest właściwie pierwszy filar jego życia duchowego. O sobie mówił, jestem zwykłym bratem, który się modli. I to wszystko, co potem on zdziałał, to było, źródło miało w modlitwie. I ta modlitwa trwała godzinami także. On, nie wiadomo, ile on tam spał, ile odpoczywał, natomiast on się modlił. Zawsze go widziano albo przy ołtarzu, albo w konfesjonale, albo z różańcem. I siedział i kontemplował Pana Boga. To jego to dzieło wielkie, Dom Ulgi w cierpieniach, ten szpital ogromny, to powstał z modlitwy. Dlatego, że człowiek, który się modli, owocuje dobrem.
I do dobrego momentu doszliśmy, bo po to, żeby przygotować się na wspomnienie Ojca Pio, warszawscy kapucyni przy ulicy Miodowej proponują dla wszystkich chętnych takie szczególne triduum. 3 dni ze świętym Ojcem Pio. Wydarzenie rozpoczyna się w niedzielę.
W niedzielę na wszystkich mszach świętych będą homilie głoszone Ojcu Pio na temat jego życiem, nadzieją, jego pokorze, na temat jego pokory. W poniedziałek będzie o jego duchowej walce, czyli także o tej walce z demonem, ze słabością ludzi. A na zakończenie, czyli 23 września, w samo święto Ojca Pio, tematem jest zbawienie nadzieją chrześcijanina i wtedy tę mszę świętą będzie celebrował arcybiskup warszawski Adrian Galbas. Natomiast konferencję o Ojcu Pio będzie głosił brat Piotr Szaro, kapucyn z prowincji krakowskiej.
Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie. Nie trzeba się zapisywać, można po prostu przyjść, wygospodarować ten czas i poznać lepiej świętego Ojca Pio, który może, jeżeli słucha nas ktoś, kto jest dzisiaj w takim stanie, że nie ma zupełnie nadziei, nie widzi tej nadziei, to może to jest właśnie ten moment, żeby tę nadzieję odzyskać. Można ją odzyskać ze świętym Ojcem Pio?
No można, jak człowiek szuka, to znajdzie. To jest zasada ewangeliczna. Tylko musi szukać, nie może zwątpić. To jest istotne. Rok nadziei daje nam taką szansę, że znajdziemy to, czego szukamy. Znaczy każdy znajdzie to, czego szuka. Jeśli szukasz Boga, znajdziesz Boga. To jest oczywiste. Wszystko się zaczyna w te 3 dni, oprócz niedzieli, bo tam cały dzień, całą niedzielę będą te msze święte z homiliami, ale wieczorem się zaczyna o 17:40 modlitwa przed statuą Ojca Pio, potem konferencja każdego dnia na inny temat, ale związana z nadzieją i potem msza święta o 18:30 z homilią. Zapraszamy serdecznie. Kościół na Miodowej w ten dzień, w te dni jest zawsze pełny.
Zapraszał brat Piotr Stasiński, asystent Grupy Modlitwy Ojca Pio. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja bardzo dziękuję. Szczęść Boże na cały dzień.